Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. W dzisiejszym odcinku, w dzisiejszym vlogu będzie taki spontaniczny temat, który przyszedł mi do głowy w momencie, kiedy zapukał do moich drzwi dzisiaj rano kurier. Ona temu winna, ona temu winna. Mam nową paczuszkę odpakowaną, mierzoną już jak widzicie. Jest to nowy dres marki more moi. Czy on jest nowy? No, w kolekcji nie jest nowy, dla mnie jest nowy. Ja mam te dresy w różnych kolorach, ale będzie o tym wszystkim za chwilę. Także dzisiaj pomyślałam sobie tak, kurczę, zróbmy stylizację z tym dresem na różne sposoby, bo w sumie to nie wiem, czemu nie kupiłam go wcześniej, czemu dopiero dziś, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, ja ten dres już widziałam dawno, dawno temu, chyba dwa, dwa lata ponad. W sumie podobał mi się zawsze, ale jakoś tak wybierałam inne kolory. O tym będzie za chwilkę, bo mam już dosyć długie doświadczenie, chyba nie wiem, kurczę, czy ja nie mam najwięcej tych dresów w Polsce całej. <laughs> Z marki właśnie more moi, bo mam chyba wszystkie modele i z Karoliną to chyba już mamy nawet wszystkie kolory. Dobra, słuchajcie, kto jeszcze nie subskrybuje, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubujecie, a jeżeli nie, no to po prostu wasza strata, już więcej nie zobaczycie tych moich mądrości życiowych, na przykład stylizacji dresu na pięćset sposobów. Także lecimy z intro i przechodzimy do tematu. No dobrze, jestem z powrotem. Zaczynamy. Pokażę Wam najpierw ten cudowny dres. Dobra, yy, no co będę zachwalać jeszcze bardziej? Ja po prostu uwielbiam te dresy. To są te krótkie, nie krótkie, te cienkie dresy wiskozowe, bo te, co miałam dresy, które Wam pokażę tutaj i miałam je w, na, na Maderze i bardzo je lubię. To są takie zimowe, ciepłe, takie wiecie, z, jak to moje dzieci mówią, to jest, uwielbiam to określenie mojego syna, z podpuchówką. <laughs> To są te takie z tym milutkim meszkiem pod spodem. Natomiast to jest taki dresik całoroczny, który bardzo ładnie można wystylizować. W ogóle uważam, że te dresy z more moi można świetnie stylizować. Teraz założyłam go tak po prostu zwyczajnie. Sam dres i trampki. I zobaczmy, co można z tego wyczarować i spróbujmy tutaj zadziałać z jakimś bezrękawnikiem. No, dziewczyny, to jest to, co tygryski lubią najbardziej. All Black Lady. Naprawdę mi się to podoba, tylko nie podoba mi się to połączenie z butami, ale e, dobra, wiem, że będziecie pytały ten bezrękawnik. To jest ten bezrękawnik e, z tiffi. On jest bardzo lekki, bardzo puchowy i taka jestem po prostu e, totalnie czarna, ale wiecie co, myślę, że bardzo fajnie i dużo, dużo lepiej od tych srebrnych butów wyglądałyby do tego po prostu zwykłe, czyste, czarne trampki, także teraz mała zmiana. No i jak? Nie za czarno?
Bardzo mi się to podoba, naprawdę. Coś, coś tutaj można by y, jeszcze rozjaśnić. Dobra, ja Wam się pokażę, y, jak to będzie, jak zapnę ten bezrękawnik. Tak to wygląda. Nie ukrywam, że zdecydowanie lepiej to wygląda w wersji rozpiętej. Tak bardzo... To tak bardzo nonszalancko. Ja w ogóle, słuchajcie, myślałam o tym dzisiaj w nocy, żeby nagrać takiego vloga o takich nonszalanckich stylizacjach, bo właśnie takie eleganckie dresy, czy tego typu właśnie bezrękawnik są do tego idealne. Zobaczmy, co możemy wyczarować z torebką. No dobra, czy taka torebka pasuje do tego typu dresu? Nie pasuje. <laughs> Torebka się nie nadawała, słuchajcie, najlepiej do tego by pasował zwykły czarny longchamp. Także bardzo fajnie, podoba mi się, nie wiem co wy na to, za chwilę będziemy ten dres przebierać może w taką wersję trochę bardziej elegancką, nie do końca taką totalnie sportową. A to, że ten dres będzie wyglądał rewelacyjnie z ciepłą, puchową kurtką, jeszcze szczególnie w takim bardzo szalonym kolorze. Dobra, wiecie, tej kurtki już nie można kupić. To jest kurtka, która ma, którą mam przez, którą mam już trzeci sezon. Uważam, że wygląda cały czas świetnie, ale dokładnie tą kurtkę możecie teraz kupić na wyprzedaży w kolorze czarnym i w kolorze takim khaki. Także kto jeszcze jej nie ma, to polecam. Ja ostatnio zastanawiałam się, czy nie sprzedać tej i nie zamienić właśnie na tę zieloną, ale wiecie co, już nie będę kombinować, nie chcę nowych rzeczy. Bardzo lubię ten model i to jest taki model totalnie sportowy, który idealnie nadaje się w góry na narty, na śnieg, chociaż nie ma śniegu. Dobra, zmieniamy, zmieniamy na coś bardziej eleganckiego. Miało być trochę bardziej elegancko dres, elegancko, tak, da się, da się. A co powiecie na takie małe rozjaśnienie? Mam moje ulubione kazarowe jasne trapery z zamszu, więc może yy, połączę te dwa kolory. No jak? Ja myślę, że fajnie, że to jakoś tak odwraca yy, uwagę od tego ciemnego dresu. To może teraz jeszcze coś jasnego do tego. No okej, przyznam Wam się, że do tej stylizacji chciałam mieć właśnie ten yy, czarny dres. Dokładnie. Do tych butów, do tego płaszcza, do tego, żeby wyjąć tak tutaj niechlujnie kaptur. Do tego potrzebny był mi ten czarny dres, bo nic innego mi tak idealnie nie pasowało. Ten dres cieplejszy, który mam, on jest minimalnie grubszy. Ten jest taki troszeczkę bardziej przy ciele, dlatego nie chciałam już... To jest taki płaszcz lekko oversize'owy, który ogólnie jak jest taki puchaty dres, on lekko powiększa, więc ten płaszcz też trochę powiększa. Nie chciałam już tworzyć takiego looku bardzo, za bardzo oversize, żebym po prostu nie wyglądała na czternaście rozmiarów większą niż jestem, a najmniejsza, jak wiecie, nie jestem.
Bardzo mi się podoba ta stylizacja i mam, mam wrażenie, że będzie to nasza ulubiona, więc <laughs> zobaczymy. Może jeszcze do tego założymy jakąś czapkę, co? No i co, nie fajnie? Słuchajcie, no według mnie bardzo fajny, nonszalancki styl. Nonszalancki nie znaczy niedbały. Nonszalancki nie wygląda na nieprzemyślany. To ma wyglądać tak, jakbyście podeszły do szafy, wrzuciły na siebie cokolwiek, ale to wciąż wygląda jaka, po, jak poukładana, fajna, super dobrana stylizacja. Myślę, że jest to stylizacja, za którą nie jedna osoba obejrzy się na ulicy. Ja bym się obejrzała, słuchajcie, bardzo mi się podoba, szczególnie z tym zestawieniem czapki. Czapka jest kaszmirowa, też z more moi, płaszcz z more moi, wszystko będzie podlinkowane, a ja co? Przebieram się. Zaszalejmy! Kolejna koncepcja, nie wiem jak bardzo szalona wyjdzie, ale zmieniamy kolor traperów na właśnie takie czarne, ukochane. Słuchajcie, wiecie, że yy, no, to jest moja wielka słabość, te trapery, za które zapłaciłam milion pięćset, sto dziewięćset, są to trapery marki Chanel. Wielki grzech, ale uwielbiam je i noszę najczęściej ze wszystkich moich rzeczy w garderobie. No i co? Szczuplutko wyszło, co <laughs> na szczęście. W tamtym płaszczu nie było aż tak szczuplutko, ale tutaj całkiem fajnie z tymi czarnymi traperami. No nie wiem, co wy na to. Słuchajcie, taki dres jest mega uniwersalny, on jest świetny. Uwielbiam taką nonszalancję w stylizacjach. Super. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, która z, która z tych stylówek z płaszczem mi się bardziej podoba, ale najbardziej podoba mi się stylówka z płaszczem i mam jeszcze jeden fajny pomysł, także poczekajcie. To może też być moja ulubiona stylizacja. Posłużą mi te buty, buty marki Kazar. Już chyba ich nie ma na wyprzedaży, ale moja córka ma takie ciemne, brązowe, gdzie też to futerko jest brązowe, to jest ciemne, takie czekoladowe. Ja zakochałam się w tym kolorze, więc podzieliłyśmy się kolorami. I słuchajcie, spróbuję tutaj dobrać stylizację właśnie w takim kamelowo-miodowym kolorze, czyli dobieramy. Mamy już buty, ale same buty tak nijak, więc zarzucę coś na górę. Myślę, że idealnie tutaj się sprawdzi ta jedwabna we wnętrzu i wełniana na zewnątrz marynarka marki lovli silk. Oczywiście trzeba wyciągnąć kaptur, żeby było totalnie niby niedbale. I co wy na to? Bardzo mi się to podoba. Strasznie lubię, strasznie lubię. Fajne połączenie słów. Bardzo lubię połączenie tych butów właśnie z tą miodową Marynarką, jeszcze w takiej zupełnie już niedbałej wersji z podciągniętymi rękawami. Nie wiem, czy ta torebka to już nie jest troszeczkę za dużo. Ona pasuje do butów, nie do końca chyba pasuje do tej y, marynarki miodowej. Chociaż wiecie co, jak ją założę na ramię, to jest znacznie lepiej. Także co, dajcie znać, która z tych koncepcji Wam się podoba, czy podoba Wam się ten dres, czy rozważałyście go. Jeżeli nie, to koniecznie, koniecznie, koniecznie. Mam zielony, Pola ma bordowy, mam jaśniutki beżowy, to z takiej pierwszej kolekcji, Karolina ma szary, granatowy, no i teraz mam jeszcze czarny. Myślę, że mm, to jest must have na wszystkie pory roku, nawet latem, chociaż latem staram się unikać tych ciemnych, czarnych kolorów. Kochani, dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam na inne vlogi, dajcie znać, czy któraś z tych stylizacji Wam się podobała, czy macie dresy z more moi. Jeżeli nie macie, to w opisie pod filmem będzie kod rabatowy, który pogłębia wyprzedaż. Tylko działa do końca tego miesiąca, więc kto chce, działajcie. Buziaki. Pa!